Tobiasz tutaj zaproponował, żeby przeczytać wam yy, treść krótką maila po, yy, po czym? Po rozmowie, nie? Po wysłuchaniu tej rozmowy, która miała wczoraj.
Dostałem, dostałem od jednej z pań słuchających.
Witam. Słuchałam dziś wywiadu z Janią Lesar. Pięknie go pan prowadził. Pytania mądre i z wyczuciem. Dziękuję za wartościowo spędzony czas. Serdecznie pozdrawiam. I
Ja odpowiedziałem na
to najważniejsze potwierdzenie, że to, co robię, ma sens. To jest właśnie, to jest różnica, znaczy różnica, sens prowadzenia czy tego kanału, czy te Radia Tobi F M nie jest w tym, że tu o nas chodzi, o mnie czy o Tobiasza. Tylko otworzenie czegoś, co, co może nas wprowadzić w jakiś rodzaj zatrzymania, autorefleksji, w ogóle refleksji. Wiecie, to jest, ja na przykład sobie inaczej nie wyobrażam, jakbym nie miała refleksji. Ja je ciągle mam. Ja je ciągle mam do wewnątrz. Nie przyjmuję w ciemno wszystkiego, jak leci. Ja po prostu przepuszczam przez siebie. Inaczej nie potrafię. I dzięki temu nie kupuję kota w worku tych wszystkich, wiecie, jak to powiedzieć, upiększaczy, bo ja wiem, jak wygląda prawdziwe życie. I tylko czegoś takiego, od czegoś, od kogoś, kto też jest szczery i prawdziwy, to my możemy tylko po prostu, rozumiecie, tylko się jeszcze bardziej, że tak powiem, otwierać.
wzajemnie sobie dawać.
Co? Jeszcze sobie, wiecie, dawać jeszcze, jeszcze, jeszcze więcej takiego, takiej szczerości. Bo jesteśmy dla siebie lustrem. Bo właśnie mówię, wiemy, że hejt się wylał, a propos jeszcze tej Kasi Zigman i tej, że się po tym w ogóle tańcu, że się wylał hejt, ale my też widzimy, ile dobra płynie, ile zrozumienia.
Widać to po komentarzach.
Widać to po komentarzach i tego jest więcej. I to jest